Bo jak się wsłuchuje w kolejne wypowiedzi papieża Franciszka o tym, że on się w ogóle czuje komunistą, że Pan Jezus był komunistą i że pierwsi apostołowie byli komunistami, to co robi ostatnio, wspierając ruch LGBT, błogosławiąc sodomię i tak dalej, i tak dalej, to są rzeczy absolutnie koszmarne i po prostu nie do wytrzymania.
Pochwała komunizmu. Komunizm jest obłożony ekskomuniką w Kościele katolickim. Komunizm został ekskomunikowany nie dlatego, że ktoś go nie lubi, tylko dlatego, że był systemem jak najbardziej szatańskim i zbrodniczym i zawsze prowadzi do zbrodni. Każda zabawa z komunizmem. Tak jak każda zabawa z demonem zawsze prowadzi do nieszczęścia. A Franciszek się bawi z demonami, więc ja się nie wsłuchuję w jego wypowiedzi od pewnego czasu, gdyż egzorcyści uczą, by się nie wsłuchiwać na przykład w obrzędy satanistyczne, żeby <laughs> nawet na to nie patrzeć, nie czytać tego typu literatury, tylko wystrzegać się tego w każdej formie. Dlatego nie słucham Franciszka. To nie buduje dobra we mnie, że ja się po raz kolejny zaniepokoję stanem Kościoła albo wnerwię osobiście na tego człowieka. Jeżeli jakiś kompletny głupek, będący biskupem, albo bardzo wredny człowiek, niech sobie wybierze jedno z tych dwóch, wredny szatan, próbuje ubierać Kościół w nowe szaty, kompletnie nieprawdziwe, to ja go nie słucham. Dlaczego ja mam się z nim wdawać w jakąkolwiek dyskusję? To stronię od niego. Kiedy demon jest wyganiany, to przeklina, najbardziej plugawym językiem mówi. Chodzi o to, żeby wszystko ubabrać. Papież Franciszek zrobił dokładnie to samo na spotkaniu z seminarzystami, kiedy używał słów powszechnie uważanych za wulgarne. Powinni po prostu wstać i wyjść. Od tego starego dziada, który zaczyna przeklinać, oni poszli do seminarium, a on im proponuje oglądanie pornografii i przeklina. O, wulgarnym językiem mówi, używa słów to takich jak u nas na K, na H, na P i na S, cztery brzydkie słowa najbardziej popularne. No to nie słuchamy Franciszka. Ja się modlę, żeby Pan Bóg to posprzątał, bo ludzkimi sposobami, no papież, i co mam zrobić? Umrę go, żeby wybrali następnego, ta jego lawendowa mafia, którą się otoczył i ci sataniści, którzy psują Kościół, oni wybiorą teraz kardynałów, natworzył Franciszek, podobnych do siebie.
Powiem tak. Ja powiem tak. No, to jest właśnie koszmar.
Teraz oni mają wybrać porządek. Niech Pan Bóg to posprząta, bo jak Pan Bóg tego nie uporządkuje, to my ludzką ręką nie damy rady. Amen.
Amen.